W czasie naszej modlitwy e, tak mnie natchnęło, żeby podzielić się naszą modlitwą, którą modlimy się każdodziennie po, po mszy świętej, jako dziękczynienie za dar Eucharystii. E, nie będę jej, nie będę jej cytować całkowicie, jest to no, tak troszkę długa, ale takie fragmenty, żeby to było takie nasze wspólne. Drogi Jezu, pomóż nam dzielić się Twoją, Twoją wonią, gdziekolwiek idziemy. Wypełnij nasze dusze Twoim duchem i Twoim życiem. Pozostań z nami, abyśmy świecili zawsze i to świecili Twoim światłem na innych. To tak w skrócie, takie wolne tłumaczenie, <laughs> niedoskonałe. No właśnie, te słowo dzisiejsze, które było wypowiedziane, tak, zostałam wybrana. I od tego chciałam zacząć, że to, kim jestem, jaka jestem, jak mnie widzicie, to wszystko jest Bożą łaską. I to jest, i za to jestem, mogę być tylko wdzięczna. I to jest takie wybieranie codzienne, że codziennie Bóg mówi, no pójdziesz za mną? No dobra. <laughs> A czasami tak, a czasami no, no, no dobra. <laughs> Tak, to naprawdę jestem Bogu wdzięczna, że mnie posłał z posłania, bo ostatnie lata właściwie byliśmy tutaj razem i w końcu odpowiedziałam na Jego głos, na Jego wezwanie. Jestem Bogu za to bardzo wdzięczna. I właściwie całe moje życie, moja służba to naprawdę słabości Bóg się doskonali i naprawdę jestem tego świadectwem i mam tego poczucie coraz większe, im bardziej rosnę w latach. <clears throat> Tak ładnie mówiąc. Nie wiem, od czego zacząć. Jakbym zaczęła od dzieciństwa, to byśmy spędzili całą noc tutaj. <laughs> Tak, ale, ale nie, nie było tam może nic takiego specjalnego. Pochodzę z katolickiej rodziny. Większość, niektórzy z was nawet, nawet, nawet znają moich, znaczy moją mamę, która pozostała mojego tatę. Dziękuję za waszą obecność na pogrzebie. Um, e, mam najstarszą siostrę, brata i potem ja. Um, tak praktykują, mam nadzieję, nie wiem na ile. A wzrastałam, a myślę, że w wieku piętnastu lat to było takie pytanie mojej wiary, nie? Czy naprawdę Bóg istnieje i za kim chcę pójść. I w tym czasie, około tam szesnaście lat, byłam w, w liceum. Jedna koleżanka mnie tak namawiała na jedną grupę charyzmatyczną, żeby tam iść. A ja mówię, nie, nie, to nie dla mnie. Ja jestem katoliczką, tradycyjną, niedzielną, to starczy. Różaniec od czasu do czasu, czemu nie? No to starczy.
Ale raz to, to było takie, to miała takie wzięcie, bo bardzo lubię muzykę i raz mówi, no ale przyjdź, mamy teraz grupę ewangelizacyjną tam z Anglii, przyjdź. Ja mówię, a, a czemu nie, koncert? Dobre, tam pójdę. No i tam poszłam, tam była taka wielka sala, to było na Trzecim Rubinkowie, w tym czasie Dom Zwycięstwa, nie wiem, co się tam z nim dzieje, ale <clears throat> no i tam oni tam śpiewają po angielsku, tam, że Jezus żyje, a wszyscy amen, alleluja. Ja tak się patrzę, ojejku, gdzie ja trafiłam, nie? <laughs> To nie dla mnie w ogóle, nie? Ale po koncercie ten solista mówi, no a teraz wszyscy, co czują potrzebę modlitwy wstawienniczej, proszę podejść do przodu. No i tak, tak, nie wiem, w mgnieniu oka pomyślałam sobie, no ale właściwie to moje życie, no właściwie, no coś tu jest nie w porządku, no a czemu nie? Niech się za mnie tam pomodlą. Ten cały bezsens, co czuję tak głęboko, no czemu nie, nie? No i tak wystąpiłam, no i tak tam czekam, aż się tam modlą, a, a ten solista mówi, ale kto będzie tłumaczył? Mnie nawet do głowy nie przyszło jakieś tłumaczenie. Wiecie, osiemdziesiąty dziewiąty upadł komunizm, zaczęliśmy angielski bez nauczycieli. Hello, tam powiedziałam, ale to wszystko, no tam nie, nie znałam angielskiego. Ale on drugi, trzeci, a ja tu z niczego nic, stanęłam koło niego i wszystko przetłumaczyłam. Nic nie pamiętam, co to było, ale zdarzyło się jeszcze coś y, o wiele głębszego, bo schodząc zaczęłam płakać. A to jest naprawdę cud, bo ja mam trudność w wyrażeniu uczuć. I tak mi było głupio, mnie, no nie, a ja tu płaczę, ja, ja nie potrafię, a teraz płaczę, nie? <laughs> Uciekłam z tej sali do tramwaju, a w tym tramwaju tak się tam próbuję jakoś ogarnąć, ale mówię, ale coś ze mną nie jest w porządku, coś mnie tak rusza. No, ale co to jest, nie? Przyszłam do domu, zimny prysznic, rzuca. Patrzę, jakieś garnki, a jeszcze raz wymyję, rzuca. W nocy muszę, ja pójdę spać, ale budzę się, rzucam, no coś tam mnie tam, tam w sercu. Poszłam do szkoły i mówię tej mojej koleżance, co mnie zaprosiła, wiesz co, ja tam byłam, no fajnie, no ten, ale wiesz, od wczoraj jakoś tak, taka jestem niespokojna, a to Duch Święty i poszła. A ja, a, no, o, o, a Duch Święty, o. I wiecie co, nie, nie potrafię wytłumaczyć co i jak, ale to był taki zwrotny moment w moim życiu, że uświadomiłam sobie, Bóg jest, Bóg mnie kocha um, i się o mnie interesuje się mną, nie? To był taki zwrotny moment, ale tak, do powołania też było daleko. <laughs> Jakoś tam rosłam, zmieniałam wspólnoty z różnych przyczyn. No i przyszedł, aha, jeszcze przez, przed maturą, no to tak, No tak mojemu tacie tam namówiłam, ja chcę iść na pielgrzymkę pieszą do Częstochowy. Nie, to nie dasz rady. Na czworakach, ale dojdę. <laughs> No to idź, no. To już było przed maturą. Mówię, no dobra. No, bez tego ja nie zdam tej matury. No, <laughs> no poszłam. No tak, ja wiem, czemu tak mi to tak odradzał teraz. <laughs> Bo jednej, jednego wieczoru po apele wiel, wielko, jasnogórskim, przepraszam, to się trochę kręcę w językach, <laughs> to nie wiem, taki był cichy we mnie głos, nic wielkiego, żadne objawienie, no niestety, może was zawiodę, no, ale taki cichy głos w moim sercu, należysz do mnie. I to wezwanie było tak głębokie i tak ważne dla mnie, to, to przynależność wręcz. Ale ja mówię, Panie, ty sobie żartujesz. <laughs> Moje marzenia, minimum czworka dzieci, czwórka dzieci, nie? Moje marzenia. I no, nie, to nie, no pamiętam do dzisiaj, spaliśmy w stodole, na sianie, nad tymi końmi, był upał, <laughs> jeszcze te konie, a ja tam się rzucam na tym sianie, mówię, Panie, no nie, nie, no. <laughs> No i tak kolejnych siedem lat próbowałam go przekonać, że nie jestem właściwą osobą. <laughs> Ale na szczęście nie powiodło mi się to. <laughs> Bo no, próbowałam właśnie te lata później studiów, jeszcze rok pracy za granicą. Nie dało mi spełnienia, jak myślałam, co oczekiwałam. I w końcu powiedziałam, no dobrze, Panie, dam Ci szansę, ale gdzie? Ania pożyczyła mi leksykon zgromadzeń <laughs> z księgarni. I ja tam, wiecie, a to jest dosyć ważny element, bo ja miałam taką fascynację życiową. No po prostu pozostało mi to i teraz jestem na dobrej placówce, że bardzo kocham dzieci z różnymi stopniami upośledzenia i tak dalej. To długa historia, to inna historia, jak, jak mnie do tego zdobyły. Mówię, nie, tego nie porzucę. No to tak to szukałam zgromadzeń, które pracują konkretnie z tymi dziećmi, a koniec końców napisałam tylko do misjonarek miłości. I do dzisiaj dokładnie nie wiem czemu, <laughs> ale myślę, że to pragnienie Jezusa, które jest w naszym, w naszym charyzmacie, żeby zaspokoić pragnienie Jezusa na krzyżu. Pragnę, Matka Teresa to interpretowała, pragnę miłości, pragnę Twego oddania. Myślę, że to tak jakoś w moim sercu już to, to tak było takie żywe. No tak, no i napisałam do misjonarek miłości, one oczywiście nie odpowiedziały tak prędko. To ja byłam niecierpliwa, pojechałam do Warszawy, ale jakoś nikt się mną tam nie interesował. <laughs> Mają dosyć dużo pracy, teraz wiem. <laughs> E, tak, ale w końcu pojechałam na tak zwane come and see, pojedź i zobacz, do Katowic. No i tam pojechałam i uczyłam, od razu uczyłam się w domu. No tak, no nie podobało mi się to, <laughs> jeszcze walczyłam. No i tam wszystko, co robiliśmy w Katowicach, pracujemy z osobami z ulicy. Większość z nich jest uzależniona albo z problemami no, psychologicznymi, psychicznymi, dziękuję. I no to tak, to była taka dosyć ciężkie takie zetknięcie różnych światów. Te moje dzieci takie niewinne, kochane, a tutaj ci ludzie tacy czasami brutalni, czasami tacy... Ale jednego poranka było takie Słowo Boże, czy kochasz mnie więcej niż... A. <laughs> No tak, dobrze, niż co? Niż moją rodzinę w porządku, no. Tam przyjaciół, dobra, ale dzieci nie oddam. <laughs> To było naprawdę, nie wiem, no tak, no, to było najtrudniejsze, ale w końcu mówię, no dobra, Panie, zwyciężyłeś. No i się umówiliśmy, że za dwa miesiące wstąpię. Była siostra Marielle przełożoną, francuska w tym domu. No i tak się zaczęła moja przygoda z misjonarkami miłości. A właściwie ta przygoda, no, znaczy oczywiście trwa, z Jezusem przede wszystkim. Jak moja przełożona zawsze mówi, to nie jest co robisz, twoja praca, ale twoja relacja z Jezusem. A Matka Teresa, jak już wiecie, nie jest ważne, jak wielkie rzeczy robisz, ale jak wiele miłości w to wkładasz. To takie najsłynniejsze słowa. No i formacja cztery i pół roku w, była w Polsce, w Katowicach, w Warszawie, w Zaborowie nowicjat, pierwsze śluby w Warszawie, w kościele Matki Bożej Różańcowej. No i pierwsza, pierwsza nasza posługa, moja posługa była w Rumunii. I tutaj się spotkaliśmy na mojej pierwszej wizycie domowej. My to nazywamy wizyta domowa, bo <laughs> urlop to ciężko nazwać, <laughs> te trzy tygodnie na dziesięć lat. I tak, to się wtedy dzieliłam z wami o Rumunii. To była w Chitila, Bukareszt. To tam mam, mieliśmy chłopców dorosłych z upośledzeniem głębokim, umysłowym, fizycznym. Czyli Pan Bóg odpowiedział na moje głębokie pragnienia. Jeżeli mu to oddałam, to on mi to dał dwukrotnie. <laughs> Było to ciężkie, ale, ale błogosławione. W tej chwili ta placówka została przejęta przez zakon męski z Indii, który się no, jest, specjalizuje w takiej pracy. To tam mam pięć lat. Później byłam wysłana do Kalkuty na jeden rok przygotowania na śluby wieczyste. To było bardzo dobre, ale trudne doświadczenie w tym samym czasie, ale bardzo piękne, bardzo sobie to cenię.
Tak, ktoś się wczoraj pytał, a czemu? No tak, tam jest taki wielki smród, brud, ubóstwo, naprawdę. No i te różne choroby i te szczury, no, te szczury wszędzie. Ale, ale było bardzo dobre doświadczenie i pokochałam Kalkutę i marzyło mi się, żeby tam zostać. Ale po ślubach wieczystych słyszę, siostra Prema mówi, no siostra Cilo Maria, posyłamy cię do Polski! I wszyscy się tam cieszą, a ja, o, Polski. <laughs> Wiecie, nie, że naprawdę kocham rejon polski, a bo pod rejon polski wchodzi Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia i w tej chwili Ukraina. Się to troszkę zmieniło. Bardzo kocham, siostry są świetne, trzymają się naszych wszystkich ślubów bardzo solidnie i w ogóle, ale po prostu to moje serce się tam wyrywało, wiecie, do dalekich krajów, gdzieś tam, nie? Żeby jak już oddać to wszystko, radykalnie, nie? No tak jak chciałam, nie? No to byłam rok w Szczecinie. Tak, a, a potem, a tam gotowałam dla, dla, mamy tam jadłodalnię, znaczy nie tylko, ale ja byłam roz, odpowiedzialna za, za to gotowanie tych wielkich garów, tak dla sześćdziesięciu, siedemdziesięciu osób w, w każdy dzień karmimy. Mamy też tam noclegownię w czasie zimy i taki dom dla osób chorych z ulicy. E, oczywiście tak próbujemy im pomóc wyjść z nałogu, a nie podporzyć ten nałóg, e, ale jest to bardzo trudne. Przede wszystkim przyznać się do problemu i, znaczy z ich strony, <laughs> e, i chcę, aby coś zmienili. Ale w Szczecinie były bardzo dobre służby socjalne, które z nami świetnie współpracowali. Mogliśmy swobodnie posyłać tych panów na grupy A A i tak dalej. To było dobre. No a po tym roku zostałam posłana do Czech, do Pragi na trzy lata, a tam byłam odpowiedzialna za nasz ten mały też tak właśnie taka pierwsza pomoc y, y, dla osób bezdomnych, mężczyzn. Nie chcę tu się dzielić radykalnymi przykładami, ale to było bardzo ciekawe, takie, prze, <laughs> takie przeżycie. Trudne, ale nauczyłam się też robić różne opatrunki i te wszystkie tam rzeczy, walczyć ze świerzbem i z wszami, i z wszystkim możnym. Czasami to tak zabawnie na modlitwie. Tak stoim, ja, ja robiłam opatrunki, a siostra była tam przy kąpieli, rozdawała ręczniki, ubranie. I tak na modlitwie stoimy i tak nagle czuję ona i przez okno. A ja tak się na nią patrzę, przez okno wszy, nie? <laughs> <laughs> To takie zabawne, ale <laughs> tak, a później zostałam posłana do Ostrawy, gdzie mieszkamy wśród Cyganów, wśród Romów. No i w końcu tam, przy tej głośnej muzyce, nieustannych tam bombardowaniu na tych drzwi, te dzieci tam uciekały do nas od tych rodziców, którzy byli bardzo... Bo oni niestety, no, ci Romowie, pośród których mieszkamy, to ani nie przynależą do tej kultury czeskiej, ani romskiej już więcej. To już jest taka wielka moralna, moralne ubóstwo, że rodzice zmienią partnerów, tam narkotyki, alkohol i bywało, że te dzieci przychodziły do nas jako do domu ochronnego, mimo obok naszego codziennego programu dla nich, co tam mieliśmy. Głównie nastawialiśmy na dzieci, wizyty też, katechizacja, przygotowanie do sakramentów. I to było bardzo piękne. Pokochałam te dzieci, w końcu mówię, Panie, dobrze, zgadzam się, to jest moja Kalkuta. A po niedługim czasie moja regionalna mnie tam dzwoni, mówi, ja bym chciała z tobą porozmawiać. A no, no teraz co to, co ja narobiłam? <laughs> Tak, pierwsza moja myśl, mam nadzieję, że nie robi z mnie przy, z przełożonej. A dobrze mnie zna, nie. <laughs> Ale pojechałam, ona taka jakaś była taka, nie wiem, skrępowana, mówi, wiesz, ja nie wiem, ale i mi daje takie wezwanie prosto z Kalkuty, podpisane przez naszą siostrę generalną, Premą, że wysyłamy cię do Armenii. A mówię, o, dziękuję. <laughs> Bo to była odpowiedź na te moje głębokie pragnienia właściwie, które tam myślę, że Pan Jezus sam włożył, bo po co? No i tak, to teraz od trzech i pół roku jestem w Armenii i tam najuboższymi są dzieci z różnymi stopniami upośledzenia, dlatego że są odrzucane przez rodziny wciąż. Się troszeczkę to pomału zmienia, ale jest duży wpływ rodziny. Jak się dziecko na przykład z zespołem Downa urodzi, to rodzice to biorą pod uwagę, że nasza starsza córka nie znajdzie męża, bo ma na przykład braciszka z zespołem Downa. Ta mentalność się bardzo pomału zmienia, ale, ale nadal te dzieci są bardzo takie odrzucane. I nam dają naj, naj, takie, że tak powiem, najcięższe przypadki, tak brzydko mówiąc, z wielkimi powikłaniami i y, potrzebują dokarmiania, sond i tak dalej. Y, y, tak, i bardzo jestem szczęśliwa w tym domu, bardzo kocham te dzieciaki. Myślę, że one mnie kochają, chociaż niektóre nie potrafią tego wyrazić nawet. No tak, nie, nie, no, czasami zależy od roku, ale niektóre umierają. Ale wierzę, że umierają kochane. Tak jak Matka Teresa daje taki przykład, że Wzięli z ulicy trzech mężczyzn. Jeden był w takim najgorszym stanie, zżarty przez robaki. Może znacie tą historię. I siostra, Matka Teresa mówi do sióstr, zajmijcie się tymi dwoma, ja zajmę się tym jednym. No i on jakoś tak go oczyściła, ten położyła do łóżka w Kalighat, to jest takie miejsce, gdzie tam dla umierających, to mówi, żyłem jak zwierzę, umieram jak anioł, kochany i kto się o mnie troszczy. I po krótkim czasie umarł naprawdę. Tak, tak to bywa, no. Nie wiem, czy więcej się podzielić, albo czy macie pytania, czy... Ale przede wszystkim chcę oddać Bogu dzięki za to, że mnie posłał z posłania. W dwa tysiące czwartym odeszłam, od, byłam posłana, <laughs> jak to powiedzieć, i pamiętam u was w modlitwie, Hania wiernie tam dawała mi takie jakieś tam, co się u was dzieje, a ja wiernie się tam modliłam, jak sobie pamiętałam, <laughs> wspomniałam.